Halo? Halo?
O, Sam!
Halo?
Sam! To ja, Lara!
O, Boże, Lara, jak dobrze słyszeć twój głos.
Twój też, Sam. Jest z tobą reszta załogi?
Nie, dopiero co ukradłam radio wartownikowi.
Wartownikowi?
Zostałam porwana.
Co? Gdzie jesteś?
Nie wiem, w jakimś starym japońskim pałacu. Ciągle rozmawiają o jakimś rytuale ognia. Lara, ja jestem przerażona. Cholera, ktoś idzie. Muszę to schować.
Sam? Sam! Rytuał ognia. Jak na fresku w grobowcu Himiko. Rod? Jesteś tam?
Idę w stronę pałacu. Inni też tam są.
Dogonię cię i wejdziemy razem.
Okej, no i witam wszystkich ponownie tutaj aplegatt. I cóż, po dość długim rozpoczęciu, o 2 minuty, widzicie, słyszycie w końcu mój komentarz. Więc tak, gdzie mamy się udać? Instynkt mówi mi, że mamy się udać tam. Więc zróbmy to. I tak. Właśnie mamy się udać w inną stronę. Więc jak słyszeliśmy, nasza przyjaciółka została porwana i ma się odprawić tajemniczy rytuał ognia bądź oczyszczenia, który był widziany na grobowcu Himiko. I teraz próbujemy się pewnie temu przeciwdziałać, przeciwstawić i najpierw wejdźmy do obozu, gdyż mamy surowce.
A już myślałam, że nic gorszego się nie wydarzy. Czym były te stwory w klasztorze? Były ubrane jak burzowa gwardia, a dźwięki, które wydawały, prawie Nieludzkie. Cholera. Posłuchaj, co opowiadasz, Laru. Brzmisz jak tata. To tak jakby byli pozostałością jakiejś zaginionej cywilizacji.
Spust z kółką na klucze. Prowizoryczny spust, robiąc kółka na klucze, daje jeszcze większą szybkostrzelność.
No dobra, teraz brzmi zupełnie jak tata. Wiem jednak tyle, że zabili tych ludzi i mam przeczucie, że mnie również zabiliby bez wahania.
A nie mogę, dobra.
Ale teraz nie mogę o tym myśleć. Sara ma kłopoty i muszę jej pomóc.
Dobra, z łuku mamy wszystko praktycznie. Tego nie chcę na razie.
Ona na mnie liczy.
Pistolet 20% trzeba zmienić. Za mało. Dobra, zostawmy to. I chodźmy dalej. Tutaj już widzę to. I drogę naprzód. Znaczy, o to mi chodzi. Okej, nic to nie daje. Ale tu widzę to. I teraz jest... Zastanawiam się, gdzie iść. Dobra, chodźmy tędy. A to co? O, tutaj coś mamy, jakieś znajdźki, czyli poszliśmy w drogę znajdźków, a nie w stronę fabuły, co nawet jest fajne. A to coś mogę to zapalić, czy? No tak, trzeba będzie to zapalać. I pewnie łukiem. Już widzę, o co w tym chodzi. Trzeba będzie to zapalić i do zasobów, które są tam, ale po co? Zróbmy z tego. Nie chce mi się robić tych zasobów. Ile to nam daje? 30, no ale kurde. Nie chce mi się, naprawdę nie chce mi się. Musiałbym nad tym długo myśleć, gdyż jest, no kurde, mimo że mniej więcej wiem, o co chodzi, to nie może się to źle skończyć.
Mocna rzecz.
Jak pójdziesz na ceremonię pijany, ojciec Matias poderżnie ci gardło.
Okej.
Wiem, kiedy przestać. Trzymaj gębę na kłódkę.
Słyszałem, że złapali kilka kobiet.
Tak, Matias wybrał sobie jedną na próbę.
Jeden stoi tyłem.
Może to ta właściwa. Może w końcu wydostaniemy się z tej dziury.
Nie podniecaj się tak. Będzie jak zawsze. Jakaś biedaczka spłonie na stosie, a potem wszystko od nowa.
Okej, jeden stoi tyłem.
Stary, mam już dość tej wyspy. Chcę do domu.
Mają karabiny, tamten może nic nie mieć.
Słuchaj, brachu, wszyscy byśmy chcieli, ale nic z tego. Cholera! Chodźcie tutaj!
Okej, ten biegnie do mnie. Albo i nie. A, to nie zmienia faktu, że i tak dostanie headshota. I to po wszystkim. Okej, wszyscy dostali już w główkę. Ulepszenia dostępne. Okej, nie wiem dlaczego mielibyśmy się wybrać w tamtą stronę, ale widzę, że idziemy w dobrą. Dobra, więc hop. I tu musimy naszym shotgunem, który jest tutaj. Mamy amunicję. Okej, myślę, że wejdziemy tutaj od razu.
O Boże, mało brakowało. Jesteś tam?
Jestem Sam. Nic ci nie jest?
Laro, czego oni ode mnie chcą? Rytuał ognia? Co to ma kurwa być?
Posłuchaj, idę po ciebie. Wydostanę cię stamtąd.
Proszę, proszę, pomóż mi, Laro.
Obiecuję. Obiecuję ci, Sam.
Hej! Zabrała twoje
O nie!
Sam! Sam!
Proszę, nie!
Zostawcie ją, sukinsyny! Nie zbliżajcie się!
Że też to by miało ich przestraszyć.
Okej.
Okej, no i idziemy po Sam, która wpadła w niezłe tarapaty. Dobra. Mam nadzieję, że spotkamy trochę Rusków po drodze, bo chciałbym pozabijać kogoś.
Nie.
No i dziękuję, Gro.
O, podkorek! Zbiornik pełny! Tylko żeby się nie wylało, paliwo jest na wagę złota! Niech to szlag. Musimy coś podstawić.
Potrzebuję wsparcia!
Dobra, myślałem, że to trochę wcześniej wybuchnie. Dobra. Już nikogo nie ma. I tyle po waszym wsparciu. Do tych zwłok się nie dostanę. Mogę iść albo tutaj, albo tutaj.
Pilnuj, ja pójdę sprawdzić, co się dzieje.
A gdzie oni są?
Chodź, coś się stało. Słyszysz to?
Czy tylko ja ich nie widzę? Aha, są. O kurde.
Co do diabła?
O fuck, nie mogę go trafić. Dobra. I jest strzał w głowę. Tym razem weźmiemy z ich zwłok to, co się da. Okej.
Cieszę się, że gra pozwoliła mi do kogoś w końcu strzelać. Okay. Nie wiem jak wam, ale mi to zabójstwo ich z łuku daje niesamowitą frajdę. Wait for it. Wow, fuck. Okej, szybko ulecz się jakoś. Predator. Jeden z moich ulubionych filmów jest to Predator z Arnoldem Schwarzeneggerem. Zarąbisty film. No kurczę, weź w końcu tę strzelbę. Okej, to jednak jak oni by szli, to by się przydało zrobić. Dobra, wszyscy zdążyli przejść. Niepotrzebnie traciłem amunicję.
Dookoła nie da rady. Muszę jakoś przejść.
To idziemy. Łop. Dobra. Oby się to nam udało. No jasne. Dobra, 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 dobra. Aha, masz karabin, dobra. Wow! Ale prąd. Wow, wow, wow. O fuck. Wow! Okej, to było strasznie brutalne. Nie wiedziałem, że aż taką scenę można zobaczyć w tej grze. Jak tak rura jej się wbiła. Tym razem polećmy tutaj. Okej, i nic nie widzę. <laughs> Dobra. Nic nie widzę, jak ona tak manewruje. Jak woda chlupka nam tutaj właśnie w ten sposób i nic nie widzę. Wow, wow, wow. Dobra. Dobra, żeby nam teraz wszystko wyszło. Wow. O, o. O nie, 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 nie. To mi zaraz z kolei przypomina Park Jurajski. Dwójkę. To jest bardziej zaginiony świat. To jest spadochron? Ale ona ma szczęście. Dobra. Zapasowy, zapasowy. Shift! Wow, ja to muszę zrobić? O fuck, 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 w drzewa.
Dobra, w miarę tutaj się odnajduję. Wow! Dobra, już mi się... O Jezu. Nie, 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 no, żyj! Dobra. Nie wiem, czy ona ma więcej szczęścia niż rozumu. Ale znaleźliśmy bazę. Ich prawdopodobnie, Ruszków. Jesteśmy mocno poobijani. Ale żyjemy. Dobra. Czyli tak zwana droga ekspresowa do pałacu. Poszukaj apteczki. Mogę tylko? Nie. Dobra, mogę łuk. Ale myślę, że tym razem jak nas znajdą, to może z pistoletu się postaramy coś tam postrzelać. No tak. Jej to nigdy nic dobrego się w życiu nie przydarzy.
Może na pokładzie jest jakaś apteczka.
Znając grę na pewno.
O, to bolało.
Okej, nie może wchodzić.
Dobra, zobaczmy przy helikopterze.
Tu mamy coś na pochodnie. Aha, możemy tutaj wejść. Jak widzicie, jeżeli skaczemy Larą albo coś takiego, no to ona... zadajemy jej ból i ona może umrzeć właśnie od takiego, jak próbowałem skoczyć. To ona może od tego umrzeć.
Jeden staru. Nie wiem, o co ci chodzi. Proszę.
Nie wiem, czy ja bym zapalał pochodnie.
Wiem, że uciekł razem z tobą. Proszę, ja nie. Może to ci rozluźni język.
Co rozluźni?
Gadaj! Mów, gdzie on jest!
Fuck. Dobra, nieźle. Wow!
Boże drogi.
Dobra, koniec przedstawienia. Wracać na stanowiska.
Co tam się kurde dzieje?
Okej, jest jeden.
Somalijczyk. Poniosło go. I znowu jakieś ślady starego? Nie, twardy z niego sukinko, ale daleko nie.
Fuck.
A co z innymi? Zamknęliśmy ich w jaskini.
Słyszałeś? Potrzebuję wsparcia!
O kurde. No lol, przecież trafiłem go dwa razy w głowę. No, któryś podejdzie teraz? No, jeszcze ktoś?
Palcie ją!
No, come on. Dobra, headshot.
Mam coś dla ciebie! Nie widzę jej!
Wow, dobra, ktoś do mnie nawala. I ten karabin ma wielki odrzut. No i jesteśmy w dupie. Zamiast to zrobić cicho. Wow!
Dobra, dopadnijmy ją!
Dobra, amunicji już praktycznie nie mamy. Tam nikogo nie ma, ale tu jest. Dobra. Dobra, o Jezu, jakoś nam się udało. Okej, to było niebezpieczne, ale widzę, że tu mnóstwo trupów jest. Na przykład, aha, widzicie? I robię jej krzywdę po prostu jak wpadnę w skrzynkę. Okej, widzę surowce. O, już jej się krzywda dzieje. Więc starajmy się nie wpadać w nic. Czyli niemożliwe, żeby tak wielkie miejsce i ich nie było. Dobra. To mi mówi, że oni gdzieś tutaj mogą wyjść. No właśnie. O, jak na razie dobrze, dwa strzały. Okej. Dwa strzały i po nich, nieźle. To lubię. Po dwóch strzałach schodzą. Okej, amunicja. Okej, oni mogą tak wybiegać właśnie. No i wejdźmy, poszukajmy apteczek. Ej, telefon dzwoni. Okej, teraz nie wiem, co zrobić. Dobra, ja idę po telefon, to zaraz wracam.
Wybacz.
O. No, cześć. No, dobrze. Dobrze. No. Nie. Nie. No i poszła do sąsiadki. Hmm? No. No. Halo. Nie słyszę cię. No, co tam u ciebie? No. Aha, no. Dobra. Hmm? Chwilkę. Pół godziny. No. Tak. Tak. Dobra. No to pa, no pa, pa. Okej, przepraszam za ten telefon. Starałem się wsłuchiwać, znaczy wsłuchiwać, popatrzeć na tą cutscenkę, ale widzę, że będę musiał ją oglądnąć po nagraniu. Nie skupiłem zbytniej wagi.
Roth, słyszysz mnie?
Widzę, że ma rękawice, jakąś strzałę zapalającą
Roth!
Lara, jesteś cała?
i nowy łuk.
Tak, w porządku.
Twój głos mówi co innego.
Roth, nic mi nie jest.
Gdzie jesteś, dziewczyno?
W jakiejś wiosce koło ufortyfikowanego pałacu.
Ja cały czas schodzę ze wzgórza. Jak udało ci się tam tak szybko dotrzeć?
Długa historia.
Widzę stąd całe miasteczko. Jesteś koło tej dużej bramy?
Właśnie idę w jej stronę.
To ta obca! Tam! Ognia! Ognia!
Okej, więc tutaj skończymy odcinek. Jak tylko gra mi da panowanie nad Larą. Więc dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Mam ją! Dobra robota!